Panie Ministrze, Panowie Posłowie, Panie Senatorze, Szanowni Państwo. Dzisiejsza uroczystość jest takim etapem kończącym pewien rozdział w historii Ostrołęki, ale jednocześnie rozpoczynającym. Mówiąc o historii Ostrołęki, mam oczywiście na myśli areszt śledczy i zakład karny. Mógłbym wiele mówić o tym, co się działo w tych latach, ponieważ miałem to szczęście, że towarzyszyłem przez cały czas budowy tego zakładu. I każdy element, który tutaj się znajduje, z każdym jest związana jakaś historia. Ale chciałbym poruszyć kilka kwestii takich najistotniejszych, które były bardzo takie charakterystyczne i niepowtarzalne dla innych tego typu inwestycji. Pierwszym elementem to była bardzo duża determinacja środowiska samorządowego z Ostrołęki i okolic. Determinacja wyrażająca się w tym, że na każdym etapie byliśmy wspomagani, byliśmy wręcz motywowani do tego, żeby te nasze działania dynamizować. I bez względu na to, która, jakie przekonania polityczne były poszczególnych włodarzy Ostrołęki, wszyscy mieli ten sam cel, żeby tą inwestycję wspierać i dokończyć. Drugim charakterystycznym elementem była postawa załogi. Była to wówczas załoga bardzo młoda, zdeterminowana, pełna niepewności co do tego, co los przyniesie. Uspokajałem i mówiłem, poczekajcie lat kilka, będzie nowy zakład. To są duże perspektywy i możliwości rozwoju. I cieszę się, że tak się stało. Kolejny element, na który chcę zwrócić uwagę, to fakt, o którym już była dzisiaj mowa, podpisanie porozumienia pomiędzy Okręgiem Białostockim i Okręgiem Chmielnickim. Te okręgi są porównywalne ze sobą i daje to bardzo duże możliwości współpracy i wzajemnej wymiany doświadczeń. I sądzę, że połączywszy te wszystkie, wszystkie elementy w całość, mamy dobrą perspektywę dla funkcjonowania tego zakładu w przyszłości. Dziękuję bardzo.